Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony remixis zero dziewięćdziesiąt osiem w zupełnie nowej jakości dźwięku. A to jest czwarty odcinek serii Let's Play Minecraft. Nie owijając w bawełnę, zaczynamy dalej. Zaczynamy. Hmm, dzisiaj będę chciał zrobić modyfikację pewną kopalni, troszeczkę tak ją ulepszyć, żeby czerpać z niej jak najwięcej zysków, zwłaszcza z surowców najbardziej cennych. Ech. Nie no, muszę to powiedzieć. Trzeci raz, chyba czwarty już raz to nagrywam. Yy, poprzednim razem odłączyli mi zasilanie. Nasz dystry-, nasz kochany dystrybutor prądu odciął zasilanie dla Remixisa, który właśnie nagrywał swój czwarty odcinek z Let's Play Minecraft. N-, nie poniżajmy ludzi, wszyscy ludzie są równi, wszy-, prawo jest w Polsce równe, każdy ma swoje wyznanie, wszystko tam. Ale dobra. Co do kopalni, kopalnię będziemy rozszerzać, przygotujmy sobie itemki, w zasadzie sprawdźmy ekwipunek. Będą potrzebne kilofy, żelazne do cennych surowców, jak już jakieś znajdę. No, trochę jedzenia, hmm, kamień i trochę dębowych i świerkowych desek. Nie wiem po co strzały, ale dobra, nieważne. W sumie, dobra. Wsadzę niepotrzebne rzeczy do, do skrzyni. W końcu tutaj będzie jeszcze dużo, du-, dużo kamienia, więc warto opróżnić ekwipunek trochę, wyrzucając rzeczy niepotrzebnych. W sumie nie potrzebuję tych świerkowych, dębowe wystarczą. Siekiera do zniszczenia, miecz do zabijania mobów, które napotkam, świe-, świeczki, troszeczkę więcej, plus piętnaście świeczek, trzydzieści sześć wystarczy, bo ja tam będę coś jeszcze budować, zobaczymy, co się będzie dało radę zbudować. Ale dobra, idę do tej kopalni. No, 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 no. No, tu już byłem. No, co zaplanowałem? Planuję wybudować taki długi pasaż, yy, właśnie takich wymiarów jak tutaj yy, wykopany jest we wzorze. Postawione świeczki, właśnie w ten sposób będę postawi-, stawiać świeczki, jak już będzie gdzieś ciemno. Dobra, nie będę, nie ma tu już co więcej tłumaczyć, po prostu kopię ten pasaż. No proszę, mamy żelazo, zaraz to wykopię. Dobra, wykopmy prawdopodobnie nasze pierwsze żelazo. No, już mamy prawie, że pierwsze żelazo. Mnie się przynajmniej tak wydaje.
Nie ma tu już więcej. Ja mogłem wziąć ziemię. Dobra, zostawię tak. Na razie zostawię tak. Kopię dalej. O, skończył mi się właśnie kilo. Wezmę sobie już ten nawet wykończę. Dlaczego ja od niego nie zacząłem? No, teraz to już tak na serio będę już tym kilofem kopać. Chyba na razie przerwę kopania tego pasażu i pójdę przetopić żelazo. Hmm, może być ciemno. Na wypadek, gdyby było ciemno, to sobie już przygotuję miecz. Może ubiję jakieś mopki. No, nie jest jeszcze aż tak ciemno, ale zaczyna być. Hmm. Mogłem zostać w kopalni. Będę musiał, jak, jak już przetopię to wszystko. Dlaczego ja tutaj nie mam świeczki? I tutaj jeszcze postawię świeczkę. Zresztą dużo tych świeczek mam. Dobra, wystarczy już tych świeczek. Znaczy nie muszę czekać. Mm, przyzwyczaiłem się do grania na serwerach, więc y, łóżek tam się rzadko używa. Ale dobra, przetopię to żelazo. Sprawdzę, czy w ogóle mam żelazo. Nie, to są moje pierwsze sztuki żelaza. Pierwsze sztuki żelaza. Jak się... Znaczy, dobra. Pójdę się jeszcze przespać i wracam z powrotem do kopalni. Zamknę drzwi. Ja zawsze zamykam drzwi na serwerach. Typu survival oczywiście. Dobra, następny dzień. O, tam, muć... tam mućka jest. Zobaczmy, czy się już przetopiło żelazo. No, żelazo jeszcze ostatnia sztabka. Zobaczmy razem, jak się to przetapia. Wspólnie. Mamy pięć pierwszych sztabek żelaza i trochę expa. Zrobię kolejne kilofy. Wezmę sobie... Znaczy nie muszę brać, bo tu mam trochę kamienia. Wystarczy sobie wezmę kilka patyków. Oczywiście mam tutaj desek, więc mogę nawet wszystkie patyki przerobić na kilofy. Wezmę może trzy wystarczą na razie. Póki co trzy wystarczą. Kamień. Ziemię. Właśnie ziemię sobie wezmę i tam zakopię ten tunel, żeby nie rozkojarzało.
Troszeczkę się zajechałem z tym chodzeniem koło drzwi i wracam z powrotem do kopalni. Mućki na tle góry. Mnie się wydaje, czy jak schodzę, to nie ma dźwięku. Nie wydaje, bo ja właśnie nie słyszę to w słuchawkach, które teraz mam na uszach. W ogóle to jakoś mało tych efektów słyszę. Jedyne co to moje kroki. Ale dobra. Nie przejmujmy się, nie przejmujmy się. I kopmy dalej. Za chwilę tu będę musiał oświetlić. Hmm, może nawet teraz, bo jest dos- dosyć ciemno. Zobaczmy. Dobra, może być takie oświetlenie. Ile mamy tutaj kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Sześć tutaj, osiem, osiem odstępu i następne świeczki. Raz na pewno trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, co osiem kratek świeczka. Właśnie zastanawiam się, czy przypadkiem nie zmienić poziomu tego pasażu do już piętnastu kratek, tam gdzie można znaleźć diamenty. Ale myślę sobie z drugiej strony, że można, może by to wziąć i kopać ten pasaż do momentu, aż znajdę jakiś tunel. Później z jakiego tego tunelu przejdę na jakiś poziom. Gdzieś tam jeszcze porozkopię. Może znajdę jakieś diamenty, cenny surowiec. E, dlatego myślę, żeby wyko-, wy-, wykopał tu jakiś pasaż i jak już coś znajdę, to, y, wrócę do was. Czyli teraz nie będzie przyspieszonego tempa jak poprzednio, tylko, y, jak już coś znajdę, jak już jakiś pasaż wykopię, coś znajdę, to do was wracam. Y, dobra, y, jestem, witajcie ponownie. Y, wykopałem taki krótki, krótki odcinek pasa-, pasażu, y, ponieważ już n-, pomyślałem, że lepiej będzie kopać w dół, bo tam po prostu znajdę więcej skarbów i nie myliłem się, wykopałem trochę żelaza i znalazłem Złoto. Przy okazji słyszę tutaj lawę i gdzieś tam jeszcze słyszałem, słyszałem wodę. Właśnie teraz złoto wykopię z wami. Przy-, w sumie w zasadzie jeszcze troszeczkę wykopię kamienia, żeby to się wykopało jakoś wygodniej. Zaraz wykopię z wami złoto. To jest tak. Ja sobie, ja sobie taką wyliczankę mam, jak gram teraz w Minecrafcie na moim tablecie, to że jak jest jedna ruda, to mówię na przykład na, na przykładzie złota, złoto. Jak będą dwie, to jeszcze więcej złota, a jak będą trzy, yy, to chyba było yy, jeszcze, znaczy więcej złota. Yy, nieprzyzwoicie dużo złota i czte, jak są cztery i więcej, to złota yy, w bród. Tak sobie mówię. Dobra. Tak sobie jeszcze trochę wykopię i zaraz wykopię złoto. Pierwsze złoto yy, w mojej bazie. O, się skończyło. Ale dobra, kopiemy to złoto. O, złota w bród. Jak widać, złota w bród. Aha, jeszcze dźwięki dodajemy. Yy, a, nie, bo zrobiłem trochę kilofów i wykopałem dużo trochę ziemi. Kopię sobie ręką. Albo tabliczką. O, nietoperze słyszę. To z-, to znaczy, że zaraz gdzieś za tą ścianą prawdopodobnie, albo gdzieś na lewo, będzie piekło. Piekło w sensie, że będzie lawa. A piekło to lawa. W końcu lawie się cierpi. Zobaczę, na jakim jestem poziomie. Jak widać, jestem na poziomie, jeśli chodzi o kopanie, siedemnastym, tak to moje nogi są na dziewiętnastym. Zaraz powinienem ujrzeć piekło podziemne. Bo jest jeszcze, bo są dwa piekła. Piekło podziemne i piekło neterowe. Tak w moim podziale przynajmniej wynika. I teraz nie wiem, czy może by się troszkę odsunąć. Jeszcze trochę wykopię, wykończę ten, tą łopatę. A nie, też nie, też nie, nie trzeba. Do tego.
Cały czas słyszę lawę i do tego jeszcze nietoperze. Ale kopmy dalej. Może jakieś skarbeńki znajdę. O, teraz lawa będzie przede mną. Przede mną będzie lawa. Skończyła mi się łopata. Biorę, biorę nową. Yy, oświetlę drogę. Zresztą zaraz pewnie światło się, światło ujrzy jakąś światłość. Póki co jeszcze nie ujrzałem światłości yy, podziemnej. Naturalne podziemne światło. Nic jeszcze takiego nie ujrzałem. A przed sobą mogę mieć za chwilę lawę. I co się przygotuję z jakimiś surowcami. Nie wiem, czy przypadkiem to złoto... Dlaczego ja nie biorę złota do domu? No dobra, może nie będzie jakiś problem. Dobra, yy, już powoli zbliżyłem się do poziomu piętnastego. Za chwilę będę budować pasaż yy, tam już w bok. Może raczej w cztery, znaczy w trzy strony świata, albo już w cztery. Jakimś okrężnym ruchem w tą czwartą stronę świata będę kopać. Ale tak to powinna być lawa już zaraz. Wielkie, wielkie jezioro lawy. Już coraz bardziej słyszę lawę. Lawa mnie otacza ze wszystkich stron. W naturalnym świecie to by było aż ba- bardzo gorąco. O! Mamy lawę. Mamy lawę. I teraz co zrobić? Wykopię dalej. O, mamy żelazo nad lawą. Mamy jakąś e, jaskinię. Ja sobie będę chodzić tak bezpieczniej. E, było takie króciutkie cięcie, bo zabrakło mi pamięci na dysku z tego nagrywania. O, jak widać jest troszeczkę większa mgła, jeżeli chodzi o patrzenie w górę, czyli znajduje się na bardzo niskim poziomie. E, dobra, e, wracając do lawy. E, ostrożnie tutaj spróbuję mm, sprawdzić, co mam dalej. O, mam węgiel. Niestety pewna część jego pójdzie do lawy. Ale jeżeli troszeczkę pomyślę i podłożę kamień pod to, to wykopię węgiel. Rach, ciach, ciach. Jak kucharz master fach. To mój wymysł. Chyba że jest taki kucharz master fart. No i straciłem pewną, pewną część węgla. Yy, znaczy, zejdę trochę niżej. Trzeba będzie coś grawitacyjnego. Żwir jest dobry, jeśli chodzi o przedmiot, z którym y, będę chciał się przetransportować na dół. Zrobię sobie takie schodki.
I sprawdzę, co tam mam. Dobra, sprawdzam. Redstone! Jeszcze tam jest redstone. Dobrze. Dobrze, perfekcyjnie. Jeszcze mam tam trochę. Buduję sobie tutaj. Zabud- zamurowywuję lawę. A pod lawą lubi się, lubią się niestety kryć diamenty, ale dobra. A, trochę się tu zbugowało, ale dobra. Mam redstone. Trzeba... No, skopię to. W ogóle to może tutaj będę już. No tam to zostawię, dobra. Jak to się mówi, kij. Hmm, dam tu świeczkę. Jakąś jedną. A tak to, to już dalej tutaj pójdę i oświecę już jakby w końcu będę tutaj kopać, znaczy zamurowywać, zamurować lawę i nie będzie wtedy światła tego naturalnego, podziemnego światła, podziemnego piekła. No, a właśnie, mam redstone. Kopiemy redstone. Fasolka Builder. To jest mój taki projekt Fasolka, który buduję i mam jego serię odcinków i wykopałem właśnie Fasolka Builder. Ale nie, Fasolka Builder to jest redstone zenchantowany na wszystkie możliwe enchantowania. Robię cięcie, zaraz wracam. <clears throat> Dobra, już jestem, miałem takie krótkie cięcie. Zbuduję sobie tutaj pasaż taki. No, mam redstone dwadzieścia siedem. Ale wracając do Fasolka Builder. Fasolka Builder to jest y, proszek, itemek proszku zenchantowany na wszystkie możliwe enchanty. To jest Fasolka Builder. Używam go właśnie w projekcie Fasolka. A co odzyskuję z tego? Y, po położeniu i y, po nowym zabraniu otrzymuję po prostu zwykły redstone. Taka sytuacja właśnie wychodzi. Może znajdę jakieś diamenty. Może chyba przede mną też być... No, znowu mi się skończył kilof. Może być przede mną lawa. W ogóle tu cały czas słyszę to pluskanie lawy. Plucie. Plucie niemiłosierne i bardzo, bardzo tajemnicze. No, znowu żelazo. Mamy dużo żelaza.
Hmm, trzeba tu doświetlić. Trochę ciemno. Trzeba uważać, żeby lawa na mnie nie spłynęła. Ekspy lecą. O, woda kapie. Mamy tutaj nad sobą wodę. Żeby mnie to nie rozkojarzyło, nie rozkojarzało za bardzo, to to zamuruję. Troszkę. Hmm, tutaj mi się przesunęło coś. Chyba zaraz będę kończyć odcinek i, i przetransportuję te wszystkie surowce na górę. Założę osobną skrzynkę. I prawdopodobnie w następnym odcinku zrobię magazyn. I zajmę się takimi rzeczami bardziej naziemnymi. A później w następnym, jeszcze w jakimś odcinku wrócę do kopalni i postaram się znaleźć diamenty. O, mamy przynajmniej redstone. Jeszcze trochę, red, trochę więcej redstone'a. Świecąc świetlika od itemków i, i tego wszystkiego. O, taki fajny pasaż mi troszeczkę wyszedł. O, myślałem, że tu lawa jest, a to świeci. W ogóle tutaj słyszę wodę. E, pewnie nie, myślałem, że to będzie lawa. O, jeszcze złoto! Wow! Wow! Wow, jeszcze złoto. Zobaczmy, na jakim jesteśmy poziomie. Dziesiątym. Kopię. A, żeby tylko tego nie stracić, to będę tak specyficznie to kopać. No, udało mi się to wykopać. Bez przeszkód. Tak, mam dużo tego kamienia, to mogę sobie takie zamurowania. O, zniszczyłem sobie świeczkę. Trochę te wszystkie głosy teraz podejrzanie ucichły. Ale znowu słyszę to wszystko. Mam teraz troszeczkę więcej żelaza, więc mogę sobie rzucić już kopanie żelaznym kilofem. Słyszę wodę. Cały czas mi tu pluska koło lewego ucha i teraz troszeczkę prawego woda. Pluska, pluska, woda, woda.
Hmm, teraz znowu słyszę lawę. Jeee! Diamenty! Juuu! Jesteśmy bogaci. O, o, mamy jaskinię, ale mamy diamenty! Yeah! E, zamuruję sobie to na razie. Hmm. Trzeba tu doświetlić i zobaczyć, czy te diamenty są bezpieczne. Je, jeszcze więcej diamentów! Nieprzyzwoicie dużo diamentów. Hmm, dobra. Zobaczmy, czy mamy tu więcej. Nie mamy więcej, ale zobaczmy, czy te diamenty są... Ach, diamentów w bród. Jesteśmy bogaci! O, o mamy wodę. A, jeszcze dźwięki mamy, tak. Źródło wody. Trzeba tutaj zamurować, żeby nic nie, żeby nic nie przeszkadzało mi w, w op- opatrzaniu. Ło! Dobrze, że to nie lawa. No, jeszcze więcej tej wody. Jakieś źródło tu jest. Ale dobra, zobaczmy, czy mamy więcej diamentów, czy jednak będziemy musieli się zadowolić taką ilością. Tak troszeczkę otoczmy to. A później pierwsze kopanie. O, mamy nawet kopalnię, wow. No wow. Zobaczmy, co mamy pod spodem. Nie słyszę lawy, więc nie, raczej diamenty są bezpieczne. Troszeczkę więcej, bardziej rozkopię, żeby było łatwiej i... O, jeszcze więcej diamentów, ale dobra. Wykopię diamenty i kończę odcinek. Przy okazji może jako, jakaś teraz muzyczka się pojawi z tego podczas kopania. A, trochę mało tego, mało, znaczy kilof się skończył. Dobra, zrobię sobie nowy y, stół rzemieślniczy. Schowam to złoto. I zrobię... Y, musiałem zrobić troszeczkę cięcia. Y, zrobię sobie nowy kilof. Taki już specjalnie, na specjalną okazję, żeby te... Nie. No to wykopię ile dam radę. Yy, dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć diamentów. No i w sumie to by było na tyle. Ja wracam się teraz do domu i, z-, i przygotuję takim już dodatkową skrzynkę. No, jeszcze tak symbolicznie wykopałem dodatkowy węgiel. Wracam do domu.
No, przez ten cały czas, jak kopałem, to nie straciłem ani jednego poziomu, yy, ani jednego, ani jednej części z poziomu jedzenia, czyli głodu. Ani, ani głodu nie straciłem. No, bardzo dobrze. O, jest ciemno wszędzie. Je, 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 je. Mam diamenty. Symboliczne wielkie przenoszenie. Yeah. E, dobra. Przepalimy rudę żelaza i rudę złota. Zmagazynuję redstone. I przygotuję pod, kolejną podwójną skrzynię. Ach. Dobra. Mam już w zasadzie podwójną skrzynię. Jak ją tu ułożę? Dobra. Mm, nie. Dobra, już koło wejścia. Jeszcze się to zmieni. I tu przetrzymam ten cały kamień. W ogóle na razie to wszystko tutaj włożę. A ten węgiel to z, ym, włożę do pieca. W sumie tego górnego. E, dobra. W następnym odcinku będziemy już widzieć to. E, ja teraz będę kończyć. Jeszcze tylko ostatnie rzeczy włożę do tego. E, diamenty spokojnie tutaj jeszcze będą siedzieć. Redstone też i tego, i tego, i tego. Ale dobra. Mm, kończę odcinek. Znaczy, dobra. Teraz już kończę odcinek. Yy, dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Yy, do waszej dyspozycji zostawiam łapkę w górę, łapkę w dół. Ale lepiej, żeby były te łapki w górę i subskrypcje, bo naprawdę, yy, jeśli chodzi o mój kanał, to będzie jeszcze więcej, jeszcze lepiej, jeżeli tylko będę widzieć, że yy, po, po prostu interesujecie się tym, yy, kręci was to, yy, po prostu lubicie takie rzeczy oglądać. No. Jeżeli chcecie więcej ode mnie, naprawdę, żebym się bardziej postarał, piszcie do, na maila, oczywiście zasubskrybujcie, lajkujcie. To dobra motywacja i do jeszcze lepszego działania, jeszcze więcej tego po prostu, bo ja sobie obiecuję, że jak już będzie więcej subskrypcji, to e, ogólnie rzecz mówiąc więcej. Więc e, na razie trzymajcie się ciepło, no i cześć.